Witamy Państwa serdecznie. Dziś przedstawię Wam, jak wymienić przełącznik przód-tył na przykładzie pojazdu Buggy Racing. Najpierw sprawdźmy, czy winą niejeżdżącego pojazdu jest przełącznik przód-tył. Jeżeli pojazd z poziomu pilota jeździ w obie strony, możemy przejść do kolejnego etapu. Jeśli pojazd dalej nie jeździ lub jeździ tylko w jedną stronę, winą będzie sterownik. Link do wymiany sterownika znajdziecie w prawym górnym rogu. Teraz z poziomu pojazdu, jeżeli po wybraniu kierunku jazdy pojazd jeździ do przodu, a nie jeździ do tyłu lub na odwrót, winny jest przełącznik przód-tył. Jeśli pojazd nie jeździ w obie strony, to winny jest pedał gazu. Link znajdziecie w prawym górnym rogu. Za pomocą płaskiego śrubokręta lub innego podobnego przedmiotu podważ przełącznik. Powolnym ruchem wyciągnij przełącznik. Wypnij przełącznik z kostki. Przenieśmy się teraz w ustronne miejsce. Za pomocą płaskiego przedmiotu wypnij górną obudowę przełącznika. Wyciągnij blaszki ze środka. Dokładnie wyczyść wszystkie części. Tutaj zbiera się najwięcej piasku oraz wilgoci, przez co blaszki nie stykają się. Umieść blaszki w przełączniku. Zamontuj górną obudowę przełącznika. Sprawdź, czy klika w obie strony. Teraz przenieśmy się do samochodu. Możesz podjąć się szybszej metody poprzez przytrzymanie kostki i wpięcie przełącznika, lecz gdy nie uda się w taki sposób podpiąć, przejdź do kolejnych kroków. Wypnij kierownicę. Odepnij wtyczkę. Odkręć mocowanie kierownicy. Wykręć wskazane osiem wkrętów, żeby dostać się pod kokpit. Delikatnym ruchem ściągnij kokpit.
Ustaw kostkę w otworze tak, żeby przewodami była ustawiona w stronę środka kokpitu, jak jest wskazane na filmiku. Przytrzymaj kostkę, obróć kokpit i wepnij w odpowiednią stronę przełącznik. Przed skręceniem pojazdu sprawdź, czy pojazd odpowiednio działa. Teraz pozostaje skręcić pojazd w odwrotnej kolejności, jak go rozkręcaliśmy. Dziękujemy za oglądnięcie naszego poradnika. Daj znać w komentarzu, czy podołałeś wyzwaniu oraz napisz nam, jaki kolejny poradnik moglibyśmy przygotować. Zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę, żeby nie przegapić następnych filmów. Do następnego!